Nie podobało mi się wasze wczorajsze sam na sam. Nie chcę o tym myśleć. Martwię się o siostrzeńca. Szuka pani swoich córeczek, prawda? Tak, bliźniaczek. Zgubiły mi się. Są takie malutkie. Nie zdążyłam ich nakarmić. Na pewno są bardzo głodne. Zwłaszcza ta, która mi zginęła. A ta druga znalazła się? Ta. Ale nie chcą mnie znać, bo jestem służącą. Nie kochają mnie, ale to było kiedyś. Teraz są jeszcze malutkie i nic nie wiedzą. Wywiozę je daleko stąd i nigdy się nie dowiedzą, że byłam służącą. Ale muszę je najpierw odszukać. Pan mi w tym pomoże. Oczywiście, odszukamy je. Spróbuj się skupić. Mówiłaś, że już odnalazłaś jedną z bliźniaczek? Tak. Zabrała ją z łóżeczka. Ale gdzie jest to łóżeczko? W jakimś domu? Chyba tak. Mężczyzna. O jakim mężczyźnie mowa? Oddałaś mu dziecko? W życiu ukradłbym je. Czy ten mężczyzna pomógł ci odszukać jedną z bliźniaczek? Musicie się uspokoić. Zaczekajmy na wynik rozmowy z psychiatrą. Larry wyjawił mi właśnie tajemnicę Powiedz mi, czy jest prawdziwa Czy Debora, ja, jesteśmy córkami Bruny? Czy to prawda, że jestem córką własnej służącej? Tak, ja, to twoja matka Muszę z nią pomówić Nie teraz, jest u niej psychiatra Zresztą jest skołowana i niewiele ci powie nie spytasz mnie o synka? No tak, zobacz. Ale Lary mówił, że nic nie wiadomo, więc... Współczuję ci. Ale zobaczysz. Wróci cały i zdrowy. Pomogę pani, bo to bardzo smutne, że zginęły pani dzieci. Dziękuję. Proszę mnie zrozumieć, to moje córeczki. Ale niech mi pani powie, jak pani pomógł ten mężczyzna. Powiedział mi, że moja córka jest w domu. Bruna, twoje dziecko jest w tym domu. Zna pani ten dom? Oczywiście. Od razu poszłam do pokoju, gdzie leżała moja córka. Chwyciłam ją w ramiona i wybiegłam. A kim jest ten mężczyzna? Ten mężczyzna jest piekarzem z mojej wioski. Piekarz z mojej wioski, to on mi pomógł. I, que hizo? Que I co dalej? Co zrobiła Pani z Dokąd zabrała bebé, Pani dziecko? Gdzie je Pani zostawiła? Kim Pan jest? Czemu zadaje mi Pan te pytania? Nie wiem, gdzie jest moja córeczka. Nie pamiętam, nie wiem. Nie wiem, co z nią zrobiłam. Proszę otwarty. Patrz. Pieluszki i bielizna na zmianę. Jestem Ci bardzo wdzięczna. Spadła mu gorączka? Trochę, ale wciąż jest rozpalony. Koleżanka się odezwała? Nie? I to mnie martwi. Może coś się z nią stało. Jeśli się nie zjawi, powiadom policję. Nie możesz zatrzymać cudzego dziecka. Karamelo. Papi. tato, wracaj ze mną do Miami. Ile razy mam ci powtarzać, że jestem tu służbowo? Chcę wykorzystać szansę, którą dała mi Diana Bardzo lubię swoją pracę Dlaczego nalegasz, żebym wracała? Chcę ci oszczędzić kłopotów Jakich? Nie chcesz, żebym odkryła, że jest tu panciolo? Skąd wiesz? Wczoraj się spotkaliśmy. Mieszka naprzeciwko mnie. Możesz mi wyjaśnić, co robi w Orlando? Zaproponowali mu pracę w Parku Rozrywki. W charakterze aktora będzie udawał księcia z bajki o kopciu. Jest taki przystojny. To, to chyba ten dobrze, ten że ten myśli ten o pracy. To, tak ci mówił? Ten cię oszukuje. Wiecznie mu nie ufasz. A on chce pracować. Robi postępy. Pacjenta miewa przebłyski świadomości, ale bardzo krótkie. I co panu powiedziała? Nie wiem, czy nie majaczyła, ale wspomniała o mężczyźnie przebywającym wewnątrz domu. Co o nim mówiła? Że to piekarz z jej wioski. Niestety chyba bradziła. Najprawdopodobniej zabrała dziecko, uznając je za jedną ze swoich córek. Niestety niewiele się od Bruny dowiemy. Jest splątana. Czy może ujawnić jakieś nowe fakty? To możliwe, ale nie zrobi tego w pełni świadomie. Zobaczymy, jak się zachowa podczas kolejnej rozmowy. Porozmawiam z nią. Może mnie rozpozna i powie, co zrobiła z dzieckiem. Kochanie, trzeba zrobić wszystko, by odszukać twojego synka. Spytam Brunę. Jeśli dostanie tę pracę, przeprowadzę się tu z nim i wreszcie się pozbędę tej Paoli Kochanie, najbardziej ślepi są ci, którzy nie chcą widzieć Bronisz idioty, który ożenił się i zamieszkał z inną kobietą Dość, przestań oczerniać mojego męża Będę walczyć o to małżeństwo Karamelo. Ależ ty jesteś ślepa. Panciolon przyjechał tu na miesiąc miodowy, miodowy z Paolo. Mi Będziesz cierpieć, kiedy to odkryjesz. Bueno, mejor es... Ale może to i dobrze. Es mejor así. Dowiedz się, así że cię nie kocha. Córeczko. Moja córeczko. Marfil. Marfil. Marfilita, córeczko. Nie nazywaj mnie córką. Przecież nią jesteś, kotku. Słuchaj uważnie. Musisz robić wszystko, co ci każę. Oczywiście, jesteś jedną z moich córeczek. Nie mów nikomu, gdzie jest syn Diany i Maxa. Jaki syn? Zabrałam dziewczynkę, swoją córeczkę Ale... Czy to była Deborah czy ty? Już dobrze Tylko... Nikomu nie mów, dokąd zabrałaś córeczkę Żeby ci jej nie odebrali Nikomu ani słowa, jasne? Tak Nikomu ani słowa nie odbieraj mojej córeczki. Bruna zwariowała do reszty. Nikt nie trafi na ślad dziecka Maximiliana i Diany. Już nigdy. Opracowanie wersji polskiej Elżbieta gołąska salamu Czytał Paweł Straszewski.